Seems every station on the T V is selling something no one can be.
Witajcie, jestem Refugi. Mistrz Hexlin kazał mi pomóc się wam spakować oraz podarować owce. Chodźcie za mną. Dzięki, tylko mam prośbę, mógłbyś się pośpieszyć, bo mój ojciec już chce te owce. Popieram, bardzo zależy nam na czasie. Wczoraj miałem wrócić do miasta, aż się boję, co robi mój tata, na myśl, że mnie tak długo nie ma. Masz, to za te pięć zeta, co mi ukradłeś. Nikt mnie nie będzie z firebola walił, nawet jeśli ma rację, a masz z błyskawicy. Przepraszam za zachowanie moich uczniów, ale Refugi i Aliwi zawsze się kłócą. W ramach przeprosin pomogę wam się spakować i dam wam obiecaną owcę. Mam nadzieję, że nie macie nam za złe tej awantury. No problem. Mam tylko prośbę, pośpieszmy się. Wow, dzień pełen wrażeń, zaczekaj chwilkę, zatrzymamy się i napijemy się czegoś, dobrze? Nie mam nic przeciwko, na dodatek owcy chyba się spodobała ta trawka. Ale krzaczory. B E. Owca, co ci, co to było? Ty. Już po tobie. Błahaha, nie miałbyś ze mną szans. Odejdźcie, uznajcie to jako ostrzeżenie. Ciao. O kurde, pomyliła mi się runa. A a a, u, uciekł. I co my teraz zrobimy? Nie wiem, co ty zamierzasz, ale ja pójdę na farmę. Powiem ojcu, że ten typek zaatakował naszą owcę. Może mi wybaczy?
No i po kłopot. Ups, ja tam nie
H M M M, co tu robił ork? Sprawdzę, czy Orlan jest cały. Szlak, spóźniłem się, od razu idę do Wulfkana i do ojca, trzeba obmyślić plan działania. Wulfkan, mamy problem i to poważny. Od rana ktoś mnie atakuje. Widziałeś może tatę? Niestety mam złe wieści. Fire nie żyje, został zamordowany przez któregoś z wrogów. Aż się dziwię, że tobie udało się przetrwać. Co? Niestety wróg stał się bardzo potężny. Wydaje mi się, że jesteś teraz na pierwszym miejscu w poszukiwaniach. Wybór zależy od ciebie. Ukryjesz się, czy zniszczysz wroga, to twoja sprawa. A, i jeszcze jedno. Chciałbym, abyś dołączył do straży. Jestem zaszczycony. Oczywiście przystanę na twoją prośbę i będę walczył, by zemścić się na mordercy ojca. Gdzie ostatni raz go widziałeś? Ostatni raz, kiedy go widziałem, to chyba wtedy, gdy wybierał się do kapliczki Innosa obok farmy. Dobrze, pójdę tam. Co, kto to? Nie zamierzam tutaj czekać, poddaj się. Ha ha ha, czekałem tu na ciebie. Co, to niemożliwe. Stefan, co ci się stało? Dla ciebie, Dark Stefan. Mój mistrz powiedział mi, że tu będziesz. Przyszłeś pomścić ojca. Tak, no cóż, zawiodę cię. To nie ja go zabiłem. Ten, który go zabił, czeka w gospodzie. Mniejsza o to, twoje dni dobiegają końca. Wyciągnij broń i walcz. Ha ha ha, chcesz walczyć ze mną? Proszę bardzo.
Nie, to nie możliwe, ocho. A masz za zdradę Innosa. Innosie, dziękuję ci za pomoc w walce. To ja biorę twój miecz i pancerz. Muszę to pokazać Wulfkanowi, on będzie wiedział, co robić.